Hejos, z tej strony Gruby, a to jest szósty już odcinek Minecraft Fabulous Adventure. Tak. Yy, tak, ostatnio poza odcinkiem byłem w cave'ach, dokończyłem naszą przygodę i co zdobyłem? Tyle żelaza, w piździec. A, tyle. Aż tyle. A i równo się zrobiło. Dobra. siedemnaście diament, nie ponad, chyba z więcej. Mam, miałem chyba diamentową katanę, miecz, jeden kilo i dwa kilofy, ale zginąłem i zgubiłem to wszystko. Tak, i zrobiłem sobie automatyczny podajnik kowadeł. Dokładnie. Taki prowizoryczny, ale jakiś jest. Mm. O, zapomniałem o tych dwóch deathpointach. Chwileczkę, chwileczkę. Dobra. Y, tak. Dzisiaj y, zajmiemy się budową magazynu, który będzie y, tam? Chyba tam. Go zrobię. Tak, no tutaj magazyn nie pasuje mi za bardzo, no chociaż magazyn tu... Mm, no niech będzie tu magazyn, niech będzie. Tu będzie magazyn. Będzie nawet spory, bo będzie... A, o wiem, to będzie tylko duża szyba fajna. To będzie fajnie wyglądać, naprawdę. Tylko wnęka. Dobra, zaczynam budować. Tu mam chyba już przygotowane rzeczy. Tak, drewno, masa drewna i klocki. Ale czy mam jakiś cobble? No, mam dziewięć kobla mi zostało. Yy, dirt. No, na razie zróbmy drewnem, potem się zajmę koblem. Kurde, zapomniałem kobla nazbierać. Dobra, dobra. To idziemy budować. Czego będzie podłoga? Mhm, mhm. To jest taka rozkmina mała. Hmm. <laughs> O tak, by, tak by the way, to jak, jakiej wielkości jest ta... O, o mam jeszcze... Aj, dwadzieścia sztuk obsydianu na portal i y, ten enchantable. Chcemy zrobić w tym miejscu taką wnękę. Wielką wnękę. Chciałem zrobić tu taką platformę, ale zrobię wnękę. I w tą wnękę, w tej wnęce będzie wielka szyba, a za szybą będzie... <clears throat> No kaszel, jak zwykle, co odcinek kaszel. Bo zawsze jak nagrywam, tylko jak nagrywam mam kaszel. <clears throat> Pewnie dlatego sobie tak odkrztuszam, żeby mówić wyraźniej. I tak. Co chciałem powiedzieć? O, za szybą będzie magazyn. Tak. A w następnym odcinku zajmiemy się budową naszej yy, wieży. Tak bardzo oczekiwanej tej wieży. Yy, myślę, że zrobię coś a la yy, wieża. Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem co. Ala jaka, ale zapomniałem. Powiem wam, jak zbuduję. Bo chyba... Albo nie. Zrobimy budowę w yy, tak jakby timelapsie. O, takiego timelapsa. Po prostu przyspieszę. To się chyba time, timelapse nazywał.
Hmm. I fuck it, po prostu. <clears throat> Kurde. Nie krztuszaj, debilu. Nie odkrztuszaj. Debiru. De, debiru. Nie odkrztuszaj, debrelo. Tak. Y Co ja miałem powiedzieć? A. Nie pamiętam. Dobra, to będzie już ostatni odcinek na dziś. Happy Wheelsów nie będę nagrywał. Nie chce mi się. Będą cztery odcinki dziennie. Bo pięć to mój komputer tyle nie wyrenderuje, bo nagrać to mogę nagrywać masę, masę, masę materiału, ale wyrenderowanie tego to naprawdę zajmuje piździec. Kurde. Hmm. Trochę mi zajmie rendering. O Boże, będę do drugiej, do pierwszej siedział z renderingiem. Fuck! Wczoraj się uwinąłem jakoś ładnie do dwudziestej drugiej, było fajnie, bo zacząłem nagrywać o piętnastej, no nie, nie dziwne, nie? No o piętnastej kończę o dwudziestej drugiej, taka jest robota youtubera, przynajmniej moja. Tak. Zbuduję sobie, poświęcę, nie teraz całe to wszystko, a o timelapsie, tak. Budowę, yy, nie mówić o timelapsie, tam mówiłem, coś tam mi przerwałem. <clears throat> Tak, budowę naszej wieży będzie, budowa naszej wieży będzie w postaci timelapsa. Tak, ale timelapsa, kurde, nie wiem, bo timelapse może być... Mm, kurde. Bo wiem, że wieżę będę psuł i niszczył i psuł i niszczył, no ale... Kurde, kurde. No, początkowy zamysł to, zamysł to było wielkie drzewo, no ale bez przesady, nie? Pochodnie. Czyli po pochodnie mnie tutaj będą bić. Tu są jakieś pochodnie? Nie ma. Mm, no, klikam shift, żeby sprintować. Pochodnie? O, są, zostały się z mojej wyprawy. Mm. Kurde, w piździe z tego żelaza zebrałem. Tak, i ile razy zginąłem? Boże. Fuck. Y. Y. Blow, jeżeli oglądasz ten film i myślisz, że giniesz najwięcej razy na świecie w Minecrafcie, to nie. Ja wygrałem. Bo to ile razy ja zginąłem, to jest po prostu masakra. Nawet mi się nie chce już tego liczyć. No było po prostu dwa razy tyle, ile w tamtym odcinku na początku tych kropków wszędzie. Bo w tamtym terenie był tylko czerwony obszar. Uff. Jestem do dupy. Tak.
Nie taki... Hmm, no by to zrobić. A to mi się tak zapada powolutku. Taki jakby kółek. Taki kółek niech się zapyla. Taki w kółek. Taki kółek. Bo taki kółek to idealny kształt dla każdej budowli w Minecraft. W świecie, w świecie Minecraft. Tu, tu będzie wejście gdzieś, na pewno. Może do dalszej części. Kto wie. Oświetlenie. Tak, myślę, że to będzie wszystko jak na razie. Może by sobie to no równać. No nie chcę. Jak nie będę tego równał, to będzie to wyglądać ładniej, takie niewyrównane. No, będę musiał to zalesić, bo... Kurde, i wybudujemy... Nie, w następnym odcinku będzie budowa wejścia. A jeszcze... Nie. Kurde. Muszę pomyśleć. Może pomyślę poza odcinkiem, jakby to rozplanować, ale kurczę. I co wy o tym myślicie, żeby? Napiszcie w komentarzach. W następnym odcinku dokończyć budowę yy, yy, magazynu. Pff, fuck. Dokończyć budowę magazynu, a w następnym zacząć yy, budowę yy, wejścia. Fuck. Nie mogę znaleźć słów. Jestem do dupy. Jestem z dupy. Aha. Ha. Ha, z dupy. E, z duping. Dobra. Kopiemy dirta diamentowym kilofem. Oh yeah. Dobra, już nie, nie śpiewam. Ile to będzie wysokości? Pięć kratek wystarczy. O, może będzie jakieś żelazo. Aha. Ale ten kilof diamentowy jest fajny. Masakra. Bo oczyściłem całą tą jaskinię. Tam jeszcze jakieś tunele robiłem. Tam chyba już zaglądać nie będę. Chociaż może coś pominąłem. Nie, tam kilka odnóg było. To jest, była naprawdę duża jaskinia. Tak, tam chyba nawet był jakiś ten. Spotkałem tam jakiś ten. Boże, wąwóz, tak. Wą, wąwóz spotkałem tam i tam się znalezywało żelazeo. I to żelazeo wykopywałem, tam było kilka diamentów. To będzie trzy, jeszcze dwa w górę, tak? Tak. <clears throat> Dobra, pozbieramy kobla i jakby to sobie tak ładnie rozplanować. Zawsze mam tak na początku, że planuję, planuję budowę. Jak samo jak z domkiem. Cały odcinek planowałem, jak, w jakim stylu by to zrobić, jakby to właśnie miało być. Styl oczywiście jest mój. Ala średniowiecze R P G. Już do średniowiecza i R P G-ów daleko. Ale inspirowane. To było napisane w opisie. Inspirowane średniowieczem i gramy typu R P G.
Mm. Fuck. Fuck. A będzie mieć wejście. Hmm, trzeba to wszystko. No. Gruby. Ogarnij dupy. Twoja dupa jest nieogarnięta. Mhm. Aha. Będzie trzy. Sobie wytnę miejsce na ten. Tak, jest. Zastanawiam się, jakby tutaj zrobić to okno. Hmm. Nawet wiem, jak zrobić i chyba będziecie, jak je zbuduję, będziecie wiedzieć, czym się inspir- inspiruje. Tak. Ja lubię budować w, w górach. Bo z tego właśnie budowania mam masę kobla, jak widzicie. Ile tego mamy już? O, shit. Masakra. jedenaście minut odcinka, ładnie. Tut, tut. <clears throat> O, mam węgiel. Ciekawe, ile mi to zajmie. Tak. Nie, całą tą budowlę będę robił na odcinku. Nie ma, nie ma szansy, żebym to robił poza, bo, bo tak. Hop. Kurde. Jakby to nazwać, jakby ten odcinek nazwać. Kurde, nie mam za bardzo co komentować. Spadłem! Fuck. Jestem debilem. Kurde, no. Nikt mnie nie lubi. Łe. Nikt mnie nie lubi, bo mam tylko cztery suby, to znaczy, że nikt mnie nie lubi. A ja to robię przecież tylko dla pieniędzy. Przecież ten kanał jest tylko dla pieniędzy, wszystko dla pieniędzy. Ja chcę pieniądze, a ludzie nie chcą mi dawać subów. I dlatego nie mam pieniędzy. Nie no, żartuję. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Trzeba iść zrobić łopatę. Ale kurde, siedemnaście diaksów, dużo. Myślę, że w tej serii będziemy głównie budować. Jakieś mody wprowadzę nowe. Kurde. Ech. Um, będziemy robić różne redstone'owe rzeczy. Już nie wiem, czy, czy mi się opłaca to za bardzo robić. Wiem. Tu będzie podajnik redstone'owy. O tak, podajnik z wełną. Czy z innymi, o, z różnymi blokami tutaj będzie do wyboru. Tak! Nawet wiem, jak go, go zrobię. Nie tak fajnie zrobiony, że będą się przesuwać w-, e, wózki ze skrzynkami i wysuwać się będą dane bloki ze ściany. I to będzie fajne, tak się będzie pokazywał blok. Jaki, jaki jest właśnie, da, jaki dany blok będzie pokazany. I my się, my się, my, mi się, my się, my się, tak my się, mi się wydaje, że będzie to dobry pomysł, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No i trzeba iść po łopatkę, żeby dirtę wykopać. No i nie mam, nie mam życia.
Nie, tylko mam takie lagusy, no. Eee, lagozaurę. A zrobię sobie żelazną łopatę. A co tam? A co tam? A żelazna łopata. Żelazna łopata. Łopata time. Hmm. Ej, sprawdzę, czy mogę sobie kilów naprawić. Albo trzeba coś chyba do tego dołożyć, nie? Diaksa chyba muszę wrzucić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, bo ostatnio tak robiłem, że trzeba było diaksa wrzucić. I... Co? Co? No w sumie... Jajebiks. Masakra. Diaksy odłożę, bo jeszcze zgubię. Mogłem zrobić diam... Nie. Kurde, mogłem sobie zrobić żelazny set, kiedy doszedłem do jaskini i może bym przeżył. Ale kurde, muszę ten level wbić. Bo ja kurde doszedłem maksymalnie do którego? Do piątego levela. Potem wszystko zużyłem na naprawę kilofa. Fuck. I potem cały level mi przed się... O shit. Czy się tutaj zmieszczę? Ups! Nie mieszczę się w tej dziurze. Jestem zbyt gruby. Hech. Tak bardzo po sobie jeżdżę. Mam tak duży dystans do siebie, że po prostu się podziwiam. No dobra, dobra. Dobre, dobre. Tutaj trzeba jeszcze wykopać. No nie. No i co, będzie odsłonięty kawałek? Hmm, co my tu zrobić? Z takim odsłoniętą dziurą. Możemy coś tam zrobić. To co? Wejście do Netheru? O, w takim, o, takiej oszklonej kopule. Nie, w takim... Mm, kurczę. W takim jakby spodku. Kurczę, nie wiem, nie wiem. Nie, debilu, przecież miał być... Oj, przepraszam, odbiło mi się. No, stawię się. Tak. Nie, czas minął odcinka, fuck. Nie, tylko nie to, ty, ty, tylko nie to. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.